Teraz element, kiedy jeździec wbijał się między dwóch jeźdźców i zadawał dwa ciosy. Jeden cios jest i bez zatrzymywania, bez zatrzymywania szabli. Jest to tak zwana polska krzyżowa. Tak walczyli też z ziemi yy, nasi przodkowie. Jest cięcie, jest cięcie. Tu zobaczcie, trzeba uważać, bo można ucho koniowi. Dlatego to jest ważne, żeby koń ufał jeźdźcowi. Żeby nigdy nie było czegoś takiego, że szabla krąży wokół konia i koń ucieka. Najpierw zademonstrujemy to wolno i pokazuję. Najpierw w wolnym tempie. Pierwsze jest cięcie raz i dwa. Przytrzymywali konie i no my dzisiaj to nazywamy fechtunkiem, czyli jeźdźcy fechtowali między sobą, natomiast w siedemnastym wieku nie było żadnego fechtunku, tylko był młynek. I wchodzili w młynek. Jeźdź, zadanie jeźdźca było moje atakującego, jak również tego, który niby się broni, ale też atakuje, żeby zajechać na plecy przeciwnika, żeby nie stać i nie walczyć od przodu, tylko moją intencją jest doprowadzić konia i przepychać koniem konia przeciwnika, żeby ciąć w plecy, a nie z przodu. Dzięki temu, że mogę ciąć w plecy, to przeciwnik się nie boi. Przeciwnik nie może <laughs> się nie boi, tylko nie może zareagować. Popatrzcie, najpierw wolno. Zobaczcie, ja idę, o, i już tu najeżdżam i on też się, widzicie, obraca, bo chcemy, jeden i drugi chcemy wje, wjechać na plecy przeciwnika. I teraz chodziło o to, żeby tak prowadzić konia w ciżbie, żeby właśnie dochodzić do tego, żeby móc ciąć. Tylko musimy pamiętać o tym, że oprócz mnie było jeszcze kilku innych przeciwników, innych rycerzy, którzy też mnie cięli. Czyli ja nie walczyłem tylko z jednym, tylko walczyłem z całym tumultem przeciwnika. I teraz wam pokażemy już taki nie bez scenariusza młynek. Czyli tak jak oni rzeczywiście walczyli, my nigdy nie, nie robimy, nie umawiamy się jak walczyć, zawsze to jest żywioł. I wiadomo,